Eksport dla przemysłu mleczarskiego całego, nie tylko spółdzielczego, jest niezwykle ważny. Niestety poziom spożycia mleka, artykułów mleczarskich ciągle jest niski i około trzydzieści procent musimy eksportować na rynki tak zwane zewnętrzne. Niejednokrotnie w wielu dziesiątkach artykułach pisałem, ale powtórzę, eksport był, jest i będzie kołem zamachowym <clears throat> rozwoju naszej gospodarki. Bez eksportu dzisiaj byłoby zdecydowanie gorzej, chociaż na konferencji prasowej będziemy mówić w szczegółach, że sytuacja w polskim mleczarstwie od roku czasu, od ponad roku jest nie do pozazdroszczenia. Proszę o przedstawienie dziesiątki największych eksporterów artykułów mleczarskich.
Miejsce dziesiąte. Spółdzielnia Mleczarska w Łapach. Zapraszamy na środek. Miejsce dziewiąte. Kujawia Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Inowrocławiu. Miejsce ósme. Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Czarnkowie. Miejsce siódme. Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska we Włoszczowie. Miejsce szóste. Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Sierpcu. Miejsce piąte. Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Krasnymstawie. Miejsce czwarte. Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Kole. Miejsce trzecie. Spółdzielnia Obrotu Towarowego Przemysłu Mleczarskiego w Białymstoku. Miejsce drugie. Okręgowa Spółdzielnia Mleczarska w Giżycku. I miejsce pierwsze. Spółdzielnia Mleczarska Mlekowita w Wysokiem Mazowieckiem.
Pucha, puchary dla najlepszych eksporterów artykułów mleczarskich ufundował, tak jak co roku, Związek Pracodawców, Eksporterów i Importerów Produktów Mleczarskich, a o wręczenie pucharów proszę jego prezesa Macieja Stępnia. Panie prezesie.
Przepraszam bardzo.
Dziękuję bardzo.